Cześć, chciałbym Wam przedstawić najnowszy model wkrętarki Makity, 18V, seria LXT, 141 Nm, bardzo silna, dwubiegowa. Zachęcam do zakupu, oczywiście na domitech.pl. A szczegóły techniczne przedstawi Wam profesor Domitech.
Oczywiście, ale najpierw szybka prezentacja. Oto nowość na rynku. Makita DHP492. Świeża premiera, a już robi wrażenie. Maksymalny moment obrotowy to zawrotne 141 Nm. Do tego udar, żeby betonowi przypomnieć, kto tu rządzi. Dwa biegi, porządna przekładnia i wygodny uchwyt. Sprzęt z charakterem, a nie katalogowa atrapa. Adamie, przekazuję Ci głos.
Ja się z Wami żegnam i oczywiście przypominam o subskrypcji kanału, o lajkach, o komentarzach. Na wszystkie komentarze postaram się odpowiedzieć wraz z profesorem Domitech.
Domitech, sklep i serwis z elektronarzędziami.